Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej gorącej linii. Przy mikrofonie Dominik Durniat, a dzisiejszym moim gościem będzie Janek Błachowicz, który już po raz drugi będzie próbował zdetronizować jednego z najlepszych zawodników w swojej kategorii wagowej. Poprzednio cieszyński książę miał zmierzyć się z Rumblem Johnsonem. Do tej walki oczywiście, jak wszyscy wiemy, niestety nie doszło. Natomiast teraz miejmy nadzieję, że na U F C w Hamburgu i Aleksander Gustafsson, i Janek Błachowicz stawią się w świetnej formie i dadzą walkę, po której jeśli nie będziemy się bardzo cieszyć, to chociaż wszyscy będziemy bardzo zadowoleni. Patronem gorącej linii jest firma Manto, w w w kropka mantoshop kropka p l. To jest oficjalna strona tej marki, na której znajdziecie wszystkie dostępne ich produkty. Zachęcam do kupowania i noszenia, bo warto. A teraz już Janek Błachowicz przed Wami.
Witam bardzo serdecznie, ze mną jest już Janek Błachowicz i jego jezioro. Czy też tam są twoje kaczki?
Dzień dobry, dobry wieczór, znaczy się, to nie jest jezioro, tylko to jest kanał Żerański, są kaczki, łabędzie, bobry yy, i żaby.
I wszystko, i wszystko twoje.
Wszystko jest moje, tak jest.
A mówią, że wypłaty z U F C są niskie, widzisz? A ciebie stać na...
A, dalej wie, kto ma zarobić, to zarobi.
Dobrze, kto smaruje, ten jedzie.
Tak.
Yy, Janek, z-, rozmawiamy nie bez powodu, yy, ponieważ, yy, niedawno wyszły, wyszedł dodatek do gry Wiedźmin, <laughs> dlatego nie mogłem nie zadzwonić. Jak ci się, <laughs> jak ci się podoba?
<laughs> Muszę cię niestety zaskoczyć, yy, nie wiem, czy chyba raczej negatywnie, ja jeszcze nie skończyłem podstawowej wersji.
Jak? Przecież ty tylko grasz zamiast trenować.
No widzisz, no, ja tylko gra, <laughs> cały czas jestem w grze. No nie, no nie mam czasu po prostu. Jak jest ładna pogoda, słonko świeci, no to raczej wolę spędzać czas jednak poza domem niż w domu przed kompem. Także dopiero ja kompa odpalam, jak jest brzydko, nieładnie, pada deszcz i zimno i się nie chce mi wychodzić na zewnątrz. Na zewnętrze.
No do, na zewnętrze, to ustaliliśmy, że to tak ciesz-, cieszy-, cieszyńskie stwierdzenie na jest wewnętrzne i zewnętrzne, tak?
Tak jest. <laughs>
Dobrze, to skoro już, y, zresztą też mogę zdradzić, że właśnie jesteś na zewnętrzu, więc, y, bo widz-, widzę w kamerce, co się dzieje, skoro już to zdradziliśmy, to w takim razie chciałbym przejść do jednak nieco ciekawszej rzeczy, czyli mianowicie twojej, y, walki, która została ogłoszona z Aleksandrem Gustafssonem i pierwsze pytanie, czy to jest większe wyzwanie w twoim mniemaniu niż to, które miało cię czekać, kiedy ogłoszono pojedynek z Rumblem?
Wiesz co, to jest kwestia, nie wiem, no... Hmm.
Na papierze.
Ciężko stwierdzić. Na, na papierze, na papierze, no to na, na papierze, no to wydaje mi się, że cięższy był Rumble, ponieważ pokonał y, Aleksandra, no i był numerem jeden, a Aleksander jest numerem czwartym, więc na papierze, no teoretycznie nie. Ale ja mówię, że jakby nie myślę o papierkach, długopisach, statystykach, bo to są wasze, wiesz, koniki, y, bo kiedy się jakby klatka zamyka, oktagon, no to już to wszystko zostaje gdzieś tam i, i, i jest tylko w pięści tak naprawdę mają, wiesz, znaczenie. Także no nie wiem, a jakie to będzie wyzwanie, czy to będzie, wiesz, najtrudniejsza walka, czy najłatwiejsza, czy średnia, to się okaże wszystko po.
No a dla, dla ciebie, jak tak sobie myślisz o tym pojedynku, na pewno no, wizualizujesz tych rywali, wiadomo, Rumble ma Potężne uderzenie, potem, potem się wypompowuje. No Gustafsson to jest zawodnik, który nie ma prawdopodobnie tak mocnego uderzenia jak Rumble, ale za to jest niesłychanie niebezpieczny przez pięć rund. Dał dwie walki, w których był no, o centymetr od przejęcia mistrzostwa, czyli zupełnie inny typ zawodnika, ale myślę, że e, no, <laughs> pod względem, pod względem tego, co możesz osiągnąć w, w, tych, w tych walkach, no to jest, to jest chyba największe wyzwanie życia.
No tak, no jest, wiesz, strzał życia, tak, mówię, no to wiesz, po to trenujemy, żeby takie walki do-, dostawać. No ja dostałem taką walkę, także no jestem mega szczęśliwy, tak naprawdę już się nie mogę doczekać. No całe wakacje będę, w, że tak powiem, w pracy, no ale jakby z przyjemnością będę to robił, bo, bo nagroda może być bardzo, bardzo wielka, także no ja się nie mogę doczekać i, i jestem bardzo dobrej myśli, jestem mega pozytywnie nastawiony, no oby żadnej kontuzji po drodze nie było i będzie dobrze.
O ten pojedynek z Rumblem trochę ty zabiegałeś, robiłeś tam takie podchody, które, które udostępniałeś między innymi statusy o tym, że wy jesteście dwoma zawodnikami, którzy nie są do tej pory zestawieni i tak dalej, i tak dalej. No, było tam widać, że, że ty nie uciekasz od tego pojedynku i że ty sam sugerujesz takie, a nie inne zestawienie. Czy tym, w tym wypadku też było tak, że podsyłałeś tam Joe'emu Silvie jakieś propozycje na temat tego pojedynku?
Po pierwsze, ja nigdy nie uciekam przed żadnym pojedynkiem.
O!
<laughs> No, kogo mi dadzą z tym walczy? Nie. Tu po prostu przyszedł mail, godzina dwudziesta trzecia, już nie pamiętam, który to był dzień dokładnie. No, że ja kontra Aleksander. No ja mówię, nie wierzę, pokaż tego maila, nie? No bo gdzieś, gdzieś tam sobie myślałem, wiesz, gdzie, kto może to może być. Mówię, może ten Krylow cały, no nie? Ale mówię, no nie, on teraz za wy-, wysoko wskoczył teraz w rankingach, to pewnie mi go nie dadzą, bo jak gdzieś tam spadłem, także ten, a tu popatrzcie, takie miłe zaskoczenie, że jeszcze, <laughs> jeszcze lepiej, no nie, nie mogę sobie tego, wiesz, no przez pierwsze tam pół godziny nie wierzyłem w to w ogóle, że to jest...
<laughs>
No a potem doszło to do mnie, mówię, no zajebiście, cieszę się.
Mówisz, że, że nie wierzyłeś w ten pojedynek, ale rozumiem, że nie było wahania, że chcesz wziąć ten, to starcie, co?
No, no gdzie, jak się mogę wahać przed, wiesz, przed takim, no, no nie, no to wiesz, to jest dla mnie zaszczyt, że mogę walczyć, wiesz, z kimś takim jak Aleksander, że on w ogóle podjął takie wyzwanie i no, no mega, mega sprawa. Nie było nawet pięciu minut, wiesz, żeby coś tam, nie wiem, kombinować, żeby tej walki nie przyjąć.
Wielokrotnie, czy, czy na fejsie, czy na Twitterze yy, dodawałeś taki hashtag w ostatnim czasie waiting for the fight. Ty bardzo, bardzo chciałeś tego pojedynku kolejnego. Wielokrotnie mówiłeś yy, w rozmowach takich zakulisowych, że, że no cały czas jesteś w treningu, cały czas czekasz na ogłoszenie pojedynku, ale Joe Silva nie daje znaku. Yy, czy jakiekolwiek inne pojedynki się pojawiały wcześniej, czy właśnie musiałeś rzeczywiście czekać na to jedno nazwisko przez cały czas?
No nie, właśnie cały czas czekaliśmy, pisaliśmy tam dwa razy, przypominajkę, kiedy ta walka, czy coś wiadomo, czy to będzie Europa, czy zagranica. Jedyne co napisałem, że fajnie, żeby mi pasowało właśnie w tym Hamburgu się yy, zawalczyć.
Joe napisał tylko, no, po, że przepraszam, tak długo to trwało i że musiał po prostu poskładać parę puzli, całość, no i, no i, i od razu pojawiło się to nazwisko. Nie było nic innego, się nie, nie przewijało.
To w takim razie chwila o, o Gustafssonie. Miałeś przyjemność się nieraz z nim spotkać, zresztą tutaj mówicie o sobie, że jesteście kumplami. Wiadomo, że pewnie nie jakimiś bardzo bliskimi, bo to kilka razy się spotkaliście, ale że się znacie, lubicie. A czy miałeś okazję z nim sparować na treningach, kiedy tam byłeś w All Stars?
Tak, i jakieś sparingi były i zadaniówki, także coś tam o sobie wiemy. Wiesz, ja znam jego mocne strony, on też pewnie mnie, też i słabsze. No także mamy gdzieś tam siebie już pewnie yy, sparingowo przynajmniej rozgryzionych. Wiadomo, że nie, no bo tam nie wiem ile rundek zrobiliśmy, nie, nie, nie w stu procentach, ale coś tam o sobie wiemy.
A to będziesz się teraz tak chwalił, nie wiem, jak Bisping teraz przed ostatnią walką, że tam sprałeś Gustafssona, więc...
Nie, ja wiesz, nie, nie lubię takich rzeczy. Jak, ja zawsze mówię, że to, co się dzieje na sali, to zostaje na sali. Yy, I, i, i nie, nie, ja nie jestem zawodnikiem, który tam, jeżeli on nie zacznie jakiegoś tam, wiesz, trash talku, a wiem, że nie zacznie, no to ja też nie będę tego, tego robił. Nie, no nie w tej walce, no tak jak mówię, że się znamy, jakoś gdzieś się tam lubimy i szanujemy wzajemnie, także tutaj nie będzie chyba złej krwi, tylko będzie sportowa walka. I mi się wydaje, że wtedy wyjdzie to lepiej dużo. Obroni się sportowo ta walka, nie będzie musiała się bronić medialnie gdzieś tam jakimś, no nie wiem, wrzucaniem sobie.
Okej, Gustafsson wraca po pierwsze po dwóch porażkach, po drugie po sporej przerwie. Czy myślisz, że to jest najlepszy moment na to, aby go pokonać? Tak jakbyś miał spojrzeć na psychikę zawodnika, na to jak on podchodzi do pojedynku, wiemy, że on jest takim typem, który niesłychanie przeżywa te swoje starcia. Będzie prawdopodobnie niesamowicie zdeterminowany, żeby wygrać, no ale z drugiej strony ma ten bagaż za sobą. Czy to jest ten moment, w którym jak nie teraz, to nigdy?
No tak mi się wydaje, no i też tak do tego podchodzę. To czy tak, no, no tak, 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 tak czuję, że tak będzie. Jak nie teraz, to, to nigdy i, i, i no, no jest, jest ten moment, czuję, że to jest moje pięć minut i muszę je wykorzystać. Chcę je wykorzystać.
Ty miałeś też w swojej, w swoim czasie taką przygodę, że wracałeś po długiej przerwie to raz, po drugie po, po może nie porażce, no ale jednak niezbyt przyjemnej kontuzji, w dodatku od razu szedłeś do U F C, to powiedz z jakim, z jakimi rzeczami się trzeba zmierzyć tak psychicznie w takim, w takim podejściu? Powiedz na przykład, co ty wtedy czułeś i myślisz, że, czy myślisz, że Gustafsson może się z czymś podobnym borykać?
Wiesz co, nie wiem, no on wraca po dwóch porażkach, gdzieś tam, wiesz, jakieś tam podobno miał stany nieciekawe, jakieś depresyjne, nie wiem, ile tam jest w tym prawdy, ile nie. Nie wiem, ja, ja wracałem po kontuzji, także to jest troszeczkę inna rzecz, tak? Ja miałem mega głód walki wtedy, no bo długo nie walczyłem, więc bardzo chciałem walczyć, chciałem, wiesz, na, na macie wszystko fajnie wychodziło, to dlaczego miałem nie, nie, nie chcieć walczyć? No to to jakby było troszeczkę inna, inny powrót, tak? Z innych <laughs> perypetii życiowych, więc no nie wiem, no to jest wszystko kwestia i wiesz, jego podejścia, jego głowy, jak sobie z tym mentalnie poradzi, no i to się okaże tak naprawdę trzeciego września. Ja sobie mogę myśleć, spekulować, ale
Póki co w mediach pojawiają się dwie takie główne narracje. Jedna mówi o tym, że to jest dla ciebie bardzo duże docenienie i że U F C cały czas chce w ciebie inwestować i pokazywać, że ty jesteś naprawdę dobrym zawodnikiem i dlatego daje ci ten pojedynek. Natomiast druga narracja jest niemal o sto osiemdziesiąt stopni odwrotna, ponieważ mówi o tym, że, y, dostajesz walkę z Gustafssonem na to, żeby to on się odbudował w tym pojedynku i że to jest tak naprawdę skazanie ciebie na pożarcie i, poż-, i pretekst do tego, żeby się z tobą pożegnać. Jak ty odczuwasz, y, to zestawienie?
Wiesz co, ja to odczułam właśnie raczej w tym pierwszy, że to jest dla mnie mega szansa, gdzieś tam docenienie i, i, i ja na to patrzę w ten sposób, a nie, że jestem skazany na pożarcie. No. Postaram się pokazać, że ci, którzy tak myślą, się mylą.
Cieszą cię takie walki, ja to nazywam, znaczy nie, nie ja, tylko ekonomia i też inne dziedziny nauki, u-, sytuację win-win, bo tak naprawdę no, możemy być, tak szczerze sobie myślę powiedzieć, że będziesz ogromnym underdogiem w tym pojedynku, pewnie tam w okolicach sześć pięć na ciebie pewnie będzie, będzie kurs, do tego, e, no ty nie masz nic do stracenia, natomiast do wygrania masz mnóstwo, nieważne jak byś się zaprezentował w tym pojedynku, to nikt nie będzie miał do ciebie pretensji, z kolei jak się zaprezentujesz chociażby dobrze, a do tego jeszcze jakbyś wygrał, no to jest, jest cudownie. Czy, czy ciebie takie, takie pojedynki motywują bardziej, czy właśnie są trochę takie, że a dobra, co będzie, to będzie?
No nie, no właśnie jestem mega nastawiony pozytywnie. No hej, przygoda, niech się dzieje. Ja jestem, wiesz, jestem, wiesz, bliskie otoczenie we mnie wierzy, rodzina we mnie wierzy, trenerzy, sparring partnerzy we mnie wierzą, także yy, niech się dzieje, a będzie się działo dobrze, tak czuję.
<laughs>
Zobaczymy, co ma być, to będzie, ale będzie dobrze.
No dobra, to co masz lepsze od Gustafssona? Jakbyś miał teraz powiedzieć szczerze, co, co uważasz, że jest w tobie lepszego, co da ci szansę na to, aby pokonać no, drugiego prawdopodobnie najlepszego albo trzeciego najlepszego zawodnika półciężkiego na świecie?
Wiesz co, nie wiem, nie, nie wiem, czym się chcę ogadać teraz o tak, co ja mam lepszy, co on ma lepszy. Wiesz, to się wszystko...
Eee. <laughs>
Słuchaj, no ja sobie wizualizuję tą walkę w różne sposoby, także ja mam, wiesz, ja sobie wizualizuję i uświadamiam, że mam wszystko lepsze, tak, no, no i nie, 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 nie mam zamiaru wątpić gdziekolwiek, w jakiejkolwiek, nie wiem, płaszczyźnie walki, że mogę gdzieś mu tam odpuścić pola. No zobaczymy, jak wyjdzie, no. <laughs> Słuchaj, no nie, nie chcę tego tak, nie chcę mi się teraz rozkładać tego w części pierwszej.
Dobrze, szanuję to.
No.
W takim razie inną rzecz rozłóż na części pierwsze, pierwsze jeśli możesz. Po pierwsze, yy, no nie umniejszając nic Danielowi Omielańczukowi i Marcinie Tyburze, zdecydowanie nie są to zawodnicy, którzy by w jakikolwiek sposób czy sylwetką, czy stylem przypominali, przypominali Aleksandra Gustafssona, no a to oni są twoimi głównymi aktualnie sparring partnerami. Czy, yy, zamierzasz się gdzieś indziej wybrać, albo czy zamierzasz z kimś innym potrenować u siebie, kto by bardziej przypominał Aleksandra Gustafssona?
No tak, yy, wiesz to plan będzie ułożony dzisiaj, yy, dzisiaj, W tym tygodniu.
Nagrywamy o dwudziestej trzeciej dwadzieścia pięć, więc skoro dzisiaj jeszcze to będzie termin.
<laughs> Tak. dwadzieścia minut będzie plan. Nie, w tym tygodniu ma być cały plan. Nie wykluczam też jakiegoś wyjazdu gdzieś na sparingi. Na pewno będziemy ściągać sparring partnerów, którzy przypominają sylwetką, budową Aleksandra, żeby się no, z tym jakby obyć, tak? Z, z jego wzrostem, z długim zasięgiem ramion i, i no, z warunkami, tak, jakie posiada. Także na pewno mamy już kilku sparring partnerów na oku. No, trzeba po prostu ich wydzwonić i czy będą chętni na współpracę. Myślę, że tak. Także no, myślę, że obóz będzie, będzie odpowiedni.
A to mowa o polskich zawodnikach czy zagranicznych? Bo z zagranicznych no to chyba tak pierwszy na myśl tu Jon Jones się nasuwa, to myślę, <laughs> myślę, że do niego też, tak?
Co chyba, chyba no tak, właśnie jutro przylatuję, wiesz? <laughs> Już dzwoniłem.
<laughs>
Nie, no wiadomo, że, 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 że raczej myślę tutaj o, y, jeśli chodzi o ludzi, żeby ściągnąć tutaj, to y, o polskich zawodnikach, jeżeli ten. A no jeżeli obóz gdzieś będzie dalej, no to wiadomo, że właśnie gdzieś będziemy mierzyć w, w, za ocean.
Może All Stars.
<laughs> Albo tam na przykład, żeby z Gustafssonem potrenować pod niego, no nie?
<laughs> Wiesz, Różal, Różal żartował, że przygotowuje Pudziana pod swoją walkę stójkową, także czemu, czemu, czemu na przykład y, tren-, trenerzy z All Stars nie mieliby cię przygotowywać pod pod Aleksandra?
No.
Myślę, że kwestia ceny tylko gra rolę. <laughs>
No tak, dokładnie. No nie, tak ja tak jak mówię, no plan będzie w tym tygodniu i wszystko będę wiedział. Nie wykluczam wyjazdu za granicę, na pewno będziemy ściągać sparring partnerów tutaj też na, na miejscu.
Chciałem cię tam zapytać o jeszcze szczegóły odnośnie tego, jak ta walka może przebiegać, które płaszczyzny, ale powiedzieli, że nie chcesz tego rozbierać póki co, więc zapytam tylko o to, jak tam twoje postępy w stójce po treningach z trenerem Złotkowskim, no bo widzimy, że od kilku tygodni nawiązaliście współpracę i czy ty odczuwasz już, że jest coś lepiej i w ogóle jak wygląda ta praca wspólna z...
No tak, no Robert dołączył do, do, na, do naszego teamu, prowadzi dwa razy takie grupowe zajęcia u nas w klubie, plus trenujemy z nim indywidualnie. No, no i wiesz, no chyba jest zbyt krótki czas, żeby powiedzieć o jakichś mega postępach, tak? Gdzieś tam, yy, wiesz, jakieś tam już małe szczegóły, gdzieś tam coś tam poprawiamy, ale to jest zbyt krótki okres czasu, żeby mówić, że nagle, wiesz, po czterech treningach, że zrobiłem nie wiadomo jaki progres, no nie? Także myślę, że to musi, musi przynajmniej ten miesiąc czy półtora minąć, żeby, żeby, no, no żeby to coś, coś cokolwiek z tego było wiadomo, no nie? A chociaż chłopaki na macie mówią, że, że jest, że na moment, w którym teraz jest, to jest dużo lepiej niż jak byłem przygotowywany do Igora, no przed Igorem, tak, przed jakby, kiedy nie miałem mieć teoretycznie już tą formę taką najlepszą, no to teraz, gdzie jestem jeszcze na roztrenowaniu, dopiero wchodzę w trening, jest lepiej niż, niż wtedy.
Mm.
No to jakieś tam ogólnie forma jest, jest dobra.
Kilka dni temu chyba pojawiła się informacja, jak nie tygodni temu, że wystartujesz w Runmageddonie. Czy dalej podtrzymujesz to, czy ze względu na, na ogłoszoną walkę stwierdzasz, że to jest zbyt hardkorowe i nie pobiegniesz?
Nie, pobiegnę, traktuję to też, potraktuję jako jednostkę treningową, pobiegnę. No wiadomo, że ze względu na to, że ta walka się zbliża i i no nie chciałbym gdzieś tam złapać kontuzji, nie będę tam, wiesz, na siłę musiał być pierwszy i pokonać, jeżeli coś będę widział, że coś może spowodować jakąś kontuzję, no to po prostu odpuszczę, tak? Yy, no, ale pobiegnę dla przygody i zrobię sobie po prostu jednostkę treningową w taki, a nie inny sposób.
To, to będzie wszystko z mojej strony. Dziękuję Ci bardzo za to, że udało nam się dzwonić. A propos biegania, to ostatnio rozmawialiśmy o tym, że nie lubimy biegać i Ci powiem, że się trochę przekonałem do tego. Od kilku dni zacząłem biegać i chyba dojrzałem do, do tego, żeby było dobrze. Albo po prostu w radiu są lepsze audycje, bo mi się lepiej biega.
Słuchaj, ja nie lubię biegać, jak na przykład mam iść pobiegać, nie wiem, iść na bieżni, na przykład zrobić na bieżni, na siłowni dziesięć kilometrów. To takiego biegania nienawidzę, ale jeżeli idę na przykład, wiesz, bieganie po górach, marszobiegi po górach, czy tak właśnie bieganie w stylu Runmageddonu, które, w którym teraz mam zamiar wziąć udział, no to jest całkiem inna rozmowa wtedy, no nie?
Mm. No ja też, no no. Dzisiaj odkryłem na przykład, że niedaleko...
Ja nienawidzę biegać, jeżeli ktoś mi mówi, idź przebiegnij dziesięć kilometrów, wiesz, i mam na przykład biec dziesięć kilometrów prosto, no przecież to ześwirować idzie, no nie?
No też tak uważam.
I na bieżni, wiesz, i cały czas widzisz to samo, no nie? Po górach, marszobiegi, wiesz, no to są, to są fajne biegi, tak?
No.
Czyli ja takie, które właśnie coś się dzieje, tak? Ten Runmageddon, jakieś prze, prze, wiesz, przeszkody, przeskoczyć, coś, wiesz. No to to jest fajne.
To najfajniejszy, a najfajniejszy twój bieg do tej pory jaki był?
Najfajniejszy mój bieg.
No na przykład gdzieś jakąś górę coś sobie wbiegłeś albo...
Wiesz co, no ja często zawsze jak jestem w Cieszynie, to, to zaliczam Baranią Górę. Yy, też nieraz byłem w Zakopanem na, na, na treningach, no to tam zawsze marszobiegi pod te góry, wszystkie tam, tam robimy, no, czy to, czy to Kasprowy, czy Nosal, czy Giewont, czy te Czerwone Wierchy. Yy, no to tak, to, to, to lubię właśnie tego typu, yy, yy, jeśli chodzi o, o, o biegi.
A zaliczysz Cieszyn teraz przed tą walką też?
Yy, być może tak, na, na parę dni być może, być może jeszcze przyjadę właśnie na jakieś tego typu yy, rzeczy.
A tak na koniec
Ale nie, jeszcze no mówię, no mówię, plan będzie ułożony w tym tygodniu, to, to będę wiedział, co będę robił.
masz jeszcze pół godziny. <laughs>
W tym tygodniu, więc.
No wiem, wiem. A tak a, a propos takich wcześniejszych rzeczy, o których rozmawialiśmy, tak pół żartem, nie wiem, czy nie lepiej było, jakbyś przegrał ten pojedynek, bo skoro byś po poprzednich pojedynkach przegrywałeś i wskakiwałeś wyżej w rankingach, to po przegranej z pretendentem prawdopodobnie dostaniesz od razu pas, znaczy z byłym pretendentem powinieneś od razu pas dostać, więc...
No jest, jest, w tej logice jest coś, coś jest. Ale nie, tym razem idę inną stroną, wiesz?
Tylko możesz spać wtedy w rankingach, wiesz o tym. <laughs>
Tak. Ale nie, tym razem robię inaczej i mogę nawet spaść w rankingu, ale walka wygrana.
Dobrze, no my trzymamy cię za słowo i myślę, że też większość kibiców trzyma za to kciuki. Dziękuję ci bardzo, ze mną był Jan Błachowicz prosto z nad zalewu, z kanału, z nad kanału Żerańskiego.
Z nad kanału Żerańskiego. Na spacerze.
Dziękuję ci bardzo.
Dzięki, pozdrawiam.
To był Janek Błachowicz, który prawdopodobnie zapoczątkował swoim występem w gorącej linii taką linię zawodników U F C, którzy niedługo stoczą swoje pojedynki, ponieważ w najbliższym czasie chciałbym porozmawiać z Marcinem Tyburą, z Danielem Omielańczukiem, może Joanną Jędrzejczyk i oczywiście Krzysztofem Jotko, który kilka dni temu wygrał swoją walkę na U F C w Ottawie. Zapraszam już Was bardzo gorąco na te kolejne odcinki. Mam nadzieję, że będą ukazywać się w przeciągu, każdy z nich w przeciągu dwóch dni od y, daty premiery poprzedniego. Następny prawdopodobnie w czwartek. Ja was, Wam już teraz bardzo dziękuję. Dziękuję też firmie Manto, która jest oficjalnym patronem tej audycji. Jeszcze raz przypominam w w w kropka mantoshop kropka p l. Tam znajdziecie wszystko, czego dusza zawodnika czy też fana sportów walki zapragnie. Dziękuję Wam bardzo i do usłyszenia. Przy mikrofonie był Dominik Durniat.